Witam, dzień dobry. Prezentuję Państwu Seata Leona trzeciej generacji. Auto z dwa tysiące osiemnastego roku, silnik benzynowy jeden osiem T S I o mocy stu osiemdziesięciu koni, skrzynia manualna, e, przebieg sto trzydzieści osiem tysięcy kilometrów. Samochód oczywiście bezwypadkowy, sprowadzony z Niemiec, odkupiony spod salonu Seata, gdzie został, e, pozostawiony w rozliczeniu za nowy pojazd. A auto serwisowane do zeszłego roku. Ostatni wpis przy stu trzydziestu dwóch tysiącach. Po przewiezieniu do kraju zmieniliśmy tarcze, klocki przód i tył, bo tylko to wymagało jakby wymiany. Cała reszta samochodu w jak najlepszym porządku. Auto pięknie utrzymane, bardzo bogato wyposażone. Jest to wersja Excellence. Mamy światła full L E D z przodu, czujniki parkowania przód i tył, czujnik deszczu, deszczu, zmierzchu, e, klimę automatyczną dwustrefową, podgrzewane fotele, podgrzewane lusterka, bezkluczykowy dostęp, szyby elektryczne cztery, tempomat adaptacyjny, wielofunkcyjna kierownica, jest nawigacja, jest full link, różne bajery, z tyłu isofiksy, roletki w tylnych szybach. Bardzo ładny i bardzo dobrze wyposażony samochód. Opony wielosezonowe z dwudziestego trzeciego roku. Naprawdę auto prezentuje się nieźle. Także jeżeli ktoś szuka takiego Leona, to szczerze polecam, bo to jest bardzo ładny egzemplarz. Tak to wygląda. W razie zainteresowania oczywiście zapraszam, dzwońcie pięć trzy cztery zero siedemdziesiąt siedem sto osiemnaście. Sprawdzajcie naszego Facebooka i zostajemy w kontakcie. Pozdrawiam.